Dobrze, w takim razie zaczynamy. Witam serdecznie na konferencji pomeczowej. Wisła Puławy Znicz Pruszków 2-1. No i tradycyjnie o kilka słów podsumować spotkanie prosiłbym trenera lub gości.
Ja na początku chciałbym powiedzieć o tej specyfice tego boiska, jak tutaj z trenerem przed meczem rozmawialiśmy, jednak zupełnie inna gra. Uczulałem swoich zawodników. No niestety w pierwszej połowie było widać, że te wyczucie, te bieganie, ta gra, o którą sobie gdzieś tam zakładaliśmy, no, nie wychodziła. No kuriozum dla mnie ta bramka, no bo bramkarz nasz niestety ustawia mur po to, żeby bramki nie stracić. Rozumiem, jakby zawodnik strzelił bezpośrednio, technicznym strzałem, czy... Natomiast niestety dwóch moich zawodników odsunęło nogi i tutaj można powiedzieć druga minuta, to jest drugi mecz, gdzie na początku tracimy bramkę i musimy po prostu to zmienić zupełnie obraz gry i zacząć po prostu gdzieś tam szukać, odrabiać straty. Nie tego się spodziewałem, no ale taka jest piłka, tak? Bo bramki można stracić i na początku, i na końcu. Próbowaliśmy, no, w drugiej połowie był już ten obraz gry zupełnie inny. Moi zawodnicy chcieli podjąć bardziej walkę, natomiast niestety zbrakło troszeczkę w dzisiejszym dniu niestety umiejętności i troszeczkę szczęścia. Przegraliśmy mecz, gratuluję tutaj trenerowi 3 punktów i tyle, dziękuję.
Dziękujemy. Trener Wisły Mariusz Sawa.
Tutaj zgadzam się z trenerem, że ta bramka troszeczkę ustawiła ten mecz. Wiadomo, Miszta zazwyczaj wali z całej siły tam, gdzie chce. No dzisiaj nie trafił w piłkę tam, gdzie chciał, a chwała, że tam ktoś w murze podskoczył i padła bramka. Jeśli chodzi o sam mecz, to myślę, że akurat dzisiaj gra naszego zespołu w drugiej połowie wyglądała lepiej niż w pierwszej. Przynajmniej był taki okres w pierwszej połowie, gdzie Świt przejął inicjatywę, tam było 10-15 minut, gdzie w środku nie mógł sobie poradzić z tym ani Piotrek, ani Rafał Wiącek. Ale mówię, w drugiej połowie wyglądało to naprawdę fajnie, czasami było kilka fajnych akcji z pierwszej piłki i gdzie wydawało się, że mecz będzie, jak to się mówi, bez historii, gdzie praktycznie Znicz nie stworzył sobie żadnej klarownej sytuacji, podobnie jak Świt w ostatnim meczu. A mówię, padła bramka z niczego, gdzie nasi obrońcy w sumie doświadczeni czekają, co zrobi Łudziński. Łudziński sobie wbiega, jest na pozycji spalonej, ale z drugiej linii wybiega Kamil Witkowski, także takich błędów nie możemy sobie robić i mówię, gdzie mecz był taki spokojny, nerwówka się zrobiła na koniec i różnie mogło być, nie? Ale mówię, wydaje mi się, że wygraliśmy zasłużenie.
Czy jakieś pytania? Jeśli nie ma, dziękuję serdecznie wszystkim Państwu za uwagę.